Po długiej nieobecności w końcu wróciłem. Tęskniłem za tym widokiem, za ciszą, za tą rzeką. Nie mogłem się doczekać, żeby znowu poczuć to napięcie, to oczekiwanie. Zastanawiałem się, czy moja rzeka nadal pamięta, czy obdarzy mnie dzisiaj pięknymi okoniami.
Witam wszystkich. Znajdujemy się na rzece, to jest rzeka Soła. Jesteśmy na odcinku pomiędzy Zaporą Żywiecką a dopływem do Wisły. Jesteśmy troszkę za Bielanami. Jest to obwód rybacki okręgu Bielsko-Biała, SO5. Dzisiaj się wybrałem z ultralightem, może jakieś okonie połowię. Nie byłem tu 5 lat, więc zobaczymy, co się uda złowić. Dzisiaj zastosujemy blaszki, może mepsa, coś jaskrawego, ale najlepszymi przynętami na ultralighta, które się będą spisywać na okonia, myślę, że to będą takie rybki, <clears throat> imitacja drobnych rybek. Może ta biała, może bardziej naturalna, kopytko. Zobaczymy. 2,5 cm, zobaczymy na efekty. Mamy pierwszą rybę. Pierwszym rzucie. Chyba to jest ładny okonik. Taktyka, jaką obrałem, widzę, że się zaczyna sprawdzać. Drobne rybki bez podbieraka. Pierwszy okonek. Piękne ryby wybarwione. Ryby z rzeki wyglądają całkowicie inaczej jak ryby z jeziora. Piękne kolory. Nieduży okoń, niech wraca. A my łowimy dalej.
Jest kolejny w drugim rzucie. Tu już jest grubsza ryba. Pięknie chodzi szczytówka. Delikatny opad, trzy podbicia. Jak widać, działa to. Gumka jest dobrana bardzo fajnie, bo jest tu dużo, dużo jazgarza, drobnych ryb. Tu już mamy pięknego okonia. Naprawdę gruby, piękny okoń. Mam nadzieję, że się nie wypnie. Ultralajcik, tu już jest piękna ryba. Naprawdę gruby, tłusty okoń. Wziął w drugim rzucie. Sama przyjemność na takiej rzece łowić takie ryby. Jest to ryba, na oko widzę już około, zmierzmy rękami, 20, 25, 28 cm okoń. Piękny. Piękny okoń. Sama przyjemność złowienia takich ryb w takiej rzece. I wraca do wody. Okoniowa. Jest. Jest rybka. Następny okonik. Super wziął na białą gumkę z powrotem na kopytko. Piękny garbusek. Ten już nie taki duży, ale super. Piękne kolory. Normalnie się te ryby mienią.
No.
Szóste?
Szósty okonek. Sama frajda. Kiedyś w tej wodzie były klenie, jazie. Teraz są same drobnice, tak jak słyszałem z opowieści. Zostały tylko okonie, czasami szczupaki. Choć woda łączy się z Wisłą, powinna być wszelka ryba. Na razie jest płytki stan, to jest jedno z głębszych miejsc na wodzie. Branie. Jest, poprawił. No i spiął się. Jest jeszcze raz. W trzecim uderzeniu wziął. Trzy razy podejście, żeby się złapać. Sam się uwolnił. Zmiana taktyki, okonie są duże. Dwie gumki zerwałem, Mepps jedynka. Zobaczymy. Jest pierwsza ryba. Na Mepsa w pierwszym rzucie. Ładnie się zapiął i to już jest fajniejszy okonek. Piękna ryba. Sama przyjemność. Niech ucieka. Jest. W drugim rzucie. Mepsik mniejszy i od razu jest efekt. Mały meps. Rybka numer 10.
11. Super. Na ultralighta jednak jest całkiem inne łowienie. Delikatne. 12. Maluszki też biorą. Jeszcze nie gotowy.
Jaka duża.
Zameldował się okonik 14. Bardzo ładny okoń. 14. rybka dzisiaj. Pięknie. Jak rybka idzie dalej.
Jesteśmy dalej na Sole, ciąg dalszy Soły. Są fajne zakręty takie na Sole, wyłożone kamieniami. Na tych łukach zawsze jest głęboko, bo to jest wąski odcinek.
Złowiłem wiele małych okoni. Każde branie, każdy moment walki z tą energiczną rybką sprawiał mi ogromną radość. To właśnie dla takich chwil wraca się nad wodę. Widok tych pięknych, pasiastych drapieżników napełnił mnie entuzjazmem i satysfakcją. Ten dzień był dowodem, że warto było tu wrócić.
Taki okonek. Łowimy dalej.